Tak, klimat. Cześć wszystkim, tu Kinga. Cieszę się, że tu jesteście. Obecnie ja i mój chłopak jesteśmy w Brighton w Anglii. Przyjechaliśmy tu drugi rok z rzędu do pracy i nagramy niedługo kilka fajnych filmów o tym miejscu, więc od razu zachęcam do subskrypcji kanału, aby ich nie przegapić. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać nasze codzienne lub co kilkudniowe zakupy spożywcze. Z wcześniejszych filmów wiecie, że byliśmy na diecie wegańskiej, a teraz jemy czasem jajka, więc owowegetariańskiej. Nasza dieta jest głównie roślinna, więc i nasze zakupy takie są. Ja dodatkowo nie jem glutenu, więc będzie o tym oczywiście wzmianka. Staramy się również kupować owoce, warzywa i sypkie jedzenie nie w plastiku. Chcemy, aby nasze zakupy były ekologiczne i dobrej jakości. Pokażemy Wam kilka fajnych miejsc, gdzie je znaleźć. Więc zaczynajmy!
Teraz je sobie chrupię, ale pyszne, pyszne kanapeczki.
Mhm.
Mhm. Razem z Gabusią. Miam, miam.
Hisbe. Jest to jeden z naszych ulubionych sklepów. Jest on ekologiczny, przyjazny weganom i wegetarianom. Nie kupujemy tu zwykle warzyw i owoców, gdyż są dość drogie. Za to kupujemy tu chleb na zakwasie. Ciężko w supermarketach znaleźć prawdziwy chleb, a nie gąbkę. Są również chleby bezglutenowe, niestety pakowane, więc niedługo pokażę Wam miejsce, gdzie kupuję mój ulubiony bezglutenowy świeży chleb. Świetne w hisbe jest to, że można też robić refilling wielu rzeczy, czyli dopełnianie. Znajdziemy tu wiele sypkich rzeczy. Płatki, makarony, kasze, fasole, orzechy, suszone owoce, czekoladę, kakao. Jeśli nie mamy swoich pojemniczków, mają tutaj papierowe torby.
Tego nie lubię, bo to jest high fiber. Ja używam o tego, Fruit Crunch. A teraz używamy tego, no nie? Gluten free rolled oats. Tu jest najlepsza czekolada, którą zawsze sobie jemy. Bardzo pyszna. E, raw cacao nibs do owsianki. No i jakieś orzechy. Raw cacao nibs.
Minimum chyba jest pół pięćset, nie?
Ej.
Okej. No, teraz. Ona jest mokra. <laughs> Tu mamy troszkę soli. <laughs>
Tyle? Okej.
Tak, to zjemy to, no. <laughs>
Mieliśmy ograniczać sól.
No to przesuń z powrotem trochę, no. Jest okej.
Jezu, ale to nie zgnije?
<laughs> Nie wiem. Chyba nie, bo to jest sól. To jest solą się konserwuje.
No. Ale masakra. sześćdziesiąt dwa pi. <laughs>
<laughs> sześćdziesiąt dwa pi?
Tak.
Jejku. Robimy refilling. Um. O, parę. Gdzie, gdzie to jest?
Tam bulion jest. Tam.
A. O Jezu. Funt trzynaście.
Mhm.
Za tyle bulionów, co będziemy mieć przecież przez, nie wiem, całe wakacje.
No, pięć zeta.
<laughs> Zamiast za te kostki, jakie one są drogie, nie?
No.
Masakra. Następnie troszkę nasion goi.
<laughs>
Świeżutkie goje. I pięćdziesiąt pięć. dwa pięćdziesiąt.
Można uzupełnić też swój szampon, żel do mycia ciała lub środki do czyszczenia, na przykład prania czy sprzątania. Jest też tu dużo ekologicznych, kosmetycznych rzeczy. Nawilżane, biodegradowalne chusteczki, które mi są potrzebne, na przykład podczas okresu. Naturalne pasty, mydła i wiele innych ekologicznych rzeczy. Ale mega!
No, widzę.
Widzisz? Ja. Patrz, cztery jakieś te oka.
Mhm.
Ja w ogóle myślałem, że w nią się wkłada rękę.
Chciałabyś masło wegańskie?
Tak.
No to może weź sobie spróbuj, kochanie.
Patrz, shea, coconut, rapeseed and almond. I nie jest wcale takie drogie.
Jeszcze jest jakiś, jakiś smarowar wegański jeszcze.
<laughs>
<laughs>
Wow.
Co tu jeszcze jest? Aha, no i te wszystkie wegańskie sery.
Creamy with herbs. Ciemny chcesz? Buckwheat. Co to jest buckwheat?
Nie wiem.
Też są gotowe miso ramen. Tutaj jest taki zwykły, nie? Taki bardziej plain, a tutaj jest miso ginger soup.
Misiu, musimy, musimy tofu włożyć do tego, do sosu sojowego i zamarynować.
Właśnie wiem, miałam ci mówić. Miałam ci właśnie mówić, że dzisiaj mamy co zrobić.
O, to, to, te są dairy free.
No. Tutaj też, te wszystkie. Te wszystkie też. Pamiętasz? W tamtym roku kupowaliśmy.
Te małe chyba, nie?
Kupowaliśmy ten karmel. Karmel brownie. sto procent vegan.
No, Kisiu, opowiedz nam o swoich wrażeniach jeszcze.
No, co tu więcej powiedzieć, no. Baza to cashew nuts. Słodzik to jest coconut syrup and agave syrup.
Mmm.
Mm. Vanilla extract and water.
Just this.
That's it.
Can I try it?
Yes, you can. Mm.
Please. A czemu taki malutki kawałeczek dostałem? Proszę troszkę... O... Nie, no duży kawałeczek poproszę.
Jezu, bo ja takiego po prostu nie mogę, wiesz, dlatego tobie takie małe daj.
O.
Bo ja takiego nie, nie dałabym rady.
Mm.
Mm?
Mhm.
No i na sam koniec stół wspaniałości. Znajdziemy tu często wegańskie i bezglutenowe torty, ciastka lub słone przekąski typu ciasto francuskie z warzywami. Można również zamówić dodatkowo kawkę i odpocząć po zakupach. Aldi. Jest to chyba najtańszy supermarket w Anglii. Niestety mają tutaj taki zwyczaj, że wszystko jest w plastiku, dosłownie. Więc staramy się tu tylko kupować to, czego nie znajdziemy nigdzie indziej bez plastiku. Na przykład maliny. Na targu tak samo są w plastiku.
Pokaż cenę. czterdzieści cztery p. Hop! Pepper and butternut squash sausage.
Mhm.
Cauliflower. Masala roast cauliflower sausage.
Mhm. No i tutaj mamy za cenę taką.
O, jakieś mi coś poturbowałem. Sweet potato burgers.
O! No.
Czyli takie burgerki.
Burgerki. O, tam jeszcze falafelki.
Patrz, o takie, możemy pokazać, no nie?
No. Fajnie, no.
Takie coś. O, i to kupiliśmy. Moroccan style falafel, tylko że one są smażone. To mamy w domu, jeszcze nie jedliśmy, a to jedliśmy.
A, tego jeszcze nie jedliśmy. A jedliśmy to drugie.
Mediterranean style falafels. Nie, to też jest ready to eat, to też jest smażone.
Nie! Nie, jedliśmy te takie słodkie ziemniaczki, Łukasz.
Wiem, tylko nie wiem, gdzie one są. Chyba już nie ma.
Tutaj są humusiki. My najbardziej lubimy ten red pepper. Jest jeszcze Marokan. Nie, bo to jest crunchy.
<gasps> Tylko nie crunchy.
Nie chcesz crunchy? To weź smooth.
Ja chcę smooth.
Tam to jest smooth. Dobra. <laughs> Ulubione.
My favorite one.
O, i bierzemy dżemiki.
To jaki chcesz ten?
Ja chcę na pewno, o tak, apricot chcę i ty sobie weź strawberry.
Apricot. Aha, i jeszcze patrz, almond butter jest za dwa funty.
No.
Mogliśmy też w sumie to...
Ale dasz radę? <laughs> Dasz radę zjeść?
<laughs> Ale czy to dam radę?
Nie wypali ci przełyku?
No. Może nie.
Możemy spróbować, no nie? Weźmy jedno. No.
Troszkę ciemniej, Kinga?
To dwa funty u nas. A peanut butter.
Nie wydaje ci się troszkę ciemniej?
Serio?
Tak. Jezu, mega!
Za sześćdziesiąt pięć p. Taniej niż u nas w Polsce.
No to bierzemy, bierzemy to na pewno.
Mega. Dawaj.
Ale takie też bierzemy? Soya beans, black beans,
A to to, to? Co to jest? Gluten free area.
area.
Area. O. No widzisz? Pity są. Ale pit nie będziemy jeść. Co mamy tu kupić? Ciasteczka.
Ciasteczka musimy dla Kisi kupić. O.
O, nie mów, że nie ma. O, są. Jezu, to są moje ulubione ciasteczka. Są przepyszne, przepyszne. Tak jak u nas Vitanella albo ta oryginalna firma, jak ona się nazywa.
Ale tu pisze, że za dwa.
No za dwa. No za dwa jest.
Ale za ile miały być?
Za dwa.
A tam nie były za funt sześćdziesiąt?
Nie, za dwa pięćdziesiąt były. Te bułeczki kupowałam na początku, ale już mi się przyjadły, bo są takie... Są dziwne trochę. I ten chlebek, ale jednak gluten free pieczywo to nie jest to samo, no ale niestety. Dobrze, że w ogóle jest gluten free.
I wreszcie The Open Market. Miejsce, gdzie kupujemy nasze warzywa i owoce. Oczywiście bez plastiku i do swoich woreczków. Jest to świetna opcja, aby być bardziej ekologicznym w prosty sposób. Jest tu wiele różnych stoisk i sklepików. Są knajpki, które oferują wegańskie żarcie. Jest sklep Zero Waste, w którym również można uzupełniać swoje zapasy lub kupić jakąś fajną, wielorazową rzecz.
Co to jest?
Mówiłam.
Co to jest?
To jest soap nuts, czyli te, wiesz, te, w których się pierze.
Aha! To jest takie coś.
Mówiłam ci. Jest stoisko z wegańskim fudge, czyli coś podobnego do naszych krówek. Jest stragan, na którym jest wiele rodzajów owoców i warzyw w miseczkach i jedna miseczka to jeden funt.
Daj mi.
I wreszcie, ostatni na liście, Infinityfood, również vegan friendly. Są tutaj wegańskie, naturalne kosmetyki, naturalne leki, rzeczy do sprzątania i cała spożywka.
W ogóle patrz, co tu jest. Antibacterial Wood Fiber Clothes. Mega, nie?
With water. Tylko wystarczy, yy, wystarczy przetrzeć tylko wodą, tak?
Najlepszą częścią jest tu piekarnia, w której jest wiele wegańskich słodkości oraz pyszne chlebki. I hit! Świeży, bezglutenowy chleb. To, co lubię najbardziej.
Tofu fillets with garlic.
Filet? Wow.
Fillet tofu.
Nice.
Tofu olive. Z, z oliwkami.
Wow, ale pycha.
Nie do ramenu, tylko do kanapki z oliwkami.
Tak? No to dobra.
Do tego, do tych nowych tych.
Yeah, of course, of course you can. Absolutely. Have you tried them before?
Oh no, I haven't.
So they're just an alternative to the potato crisp, using the quinoa grain, the lentil, or the chickpea flour.
What?
Uh, they're all, yeah, and they're all uh, the free from range.
Oh yeah, yeah,
The fourteen common allergies are catered for, whether gluten, dairy, vegan, soy, nut.
So all of them are gluten free.
Yes, absolutely.
Alright.
Oh, nice.
And so you've got the
Oh yeah.
So I can try it.
paprika, mango and mint, or the tomato and basil.
Mango mint.
Yeah, it's a newer flavor.
All right. Yeah. <laughs> Why not?
Mm.
So um, yeah, there's just some of the newer flavors to try.
Nice, nice.
Mhm.
I like it.
Mhm.
Paprika is my all all-time favorite.
Wow.
They were just
Co to jest za cena mega, za takie coś? Bardzo pycha. Bierzemy.
O, plant-based. Nowy, nowy numer. siedemdziesiąt dziewięć vegan recipes. Weźmy sobie, bo ja naprawdę mi brakuje inspiracji ostatnio, Kinga.
Tak?
Proszę cię.
Dobrze.